Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w piątek, ósmego stycznia. Solaris Urbino dwanaście W jeden dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć, dwa tysiące szósty rok. Ten model chciałem wam pokazać, ponieważ on został zmieniony od naszej ostatniej jazdy na tym modelu. Była to bodajże linia, nie pamiętam już która, sto siedemdziesiąt pięć czy inna. Model został y, zmieniony. Pierwszą zmianą tutaj są te, y, są, jest ten typ drzwi. W środku mamy też trochę inne siedzenia. Natomiast w środku mamy też wyświetlacz tylny, wyświetlacz, wyświetlacz wewnętrzny, czego brakowało w starszym modelu. Jesteśmy na linii sto sześćdziesiąt cztery, przystanek Jasień P K M. Rozpoczynamy kurs, kółko na tej linii. Jak widzicie, obok mnie stoi Brygada sto trzydzieści, Mercedes Citaro C dwa. Jedziemy na przystanek Jasieńska. Nikt na tej linii nie jechał, dlatego prezentuję tą linię wam właśnie. Dzisiaj sygnalizacje są, tu są w dobrych miejscach, co pozwala przypuszczać, że będziemy jechali na fragmentach mapy, których żeście jeszcze na moim kanale nie widzieli. Jedziemy na linii sto sześćdziesiąt cztery w kierunku Łostowic Świętokrzyska. Yy, przy okazji ta linia ma ciekawą historię, ponieważ jest jedynie częścią tego, co było dawniej. Otóż kiedyś były dwie linie, fajny zestaw sto sześćdziesiąt cztery i dwieście sześćdziesiąt cztery z dużą częstotliwością, obsługiwany przez kultowe banany krótkie O czterysta pięć N jeden, czyli te z równą linią okien, niewygiętą.
Jasieńska.
Przystanek Jasieńska. Jedziemy tym razem w tym kierunku, a ja tutaj przyjechałem sto dwadzieścia siedem stąd, stamtąd, z zestawu Wróbla. Otóż pod pretekstem wydłużenia tramwaju na Morenę ucinali, ucinali tą linię, skracali, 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 tak ciągle i został ten właśnie malutki ogryzek relacji Jasień P K M Łostowice Świętokrzyska.
Yy, jeżeli chodzi o pulpit w Solarisie, bo też o tym zapomniałem wspomnieć, on, on został zmieniony. Kierownica jest inna, chociaż ciągle nie ta sama, co powinna być. W tych Solarisach powinna być taka jak w warszawskich, a nie jakaś inna. Yy, mamy też prostokątne przyciski na desce rozdzielczej, które niezmętny dźwięk sterowania innymi funkcjami autobusu.
Gronostajowa. Na żądanie.
Możemy jechać dalej. Tak się prezentuje ten bus naokoło. Tam mogliśmy jechać, ale już się zatrzymamy i przestoimy jeden cykl tutaj.
Źródlana.
Cały czas przemierzamy Jasień, Jasień Pólnicy.
Chociaż Pólnicy też jest w Gdańsku bez tego Jasienia. Mamy przystanek na żądanie, który pomijamy, bo nikt na nim nie chce wsiąść ani wysiąść. Tutaj skręcamy w lewo i wykręcamy na tej pętli, która się tutaj znajduje. Jasień Pólnicy.
Jasień Pólnicy.
Chociaż Jasień nie jest jakąś odrębną dzielnicą Gdańska. Cały czas jesteśmy w Gdańsku. Przystanek Jasień Pólnicy. Dobra, czas zrobić porządek, zdjąć słuchaweczki. Jedziemy dalej na przystanek Jaworowa. Tym razem przez to skrzyżowanie przejeżdżamy prosto.
Jaworowa.
No i mamy tutaj minutowy postój, który teraz pominę. Tutaj zauważyłem, że będziemy jechać mostem nad trasą obwodnicą. Przystanek jest za sześćset metrów.
Ok. Teraz wszystko jest ok. Z klatkami. O nie, jest trochę wolniej. Udostępnię wam ekran. Teraz właśnie przejeżdżamy nad trasą. Ciekawe, czy tutaj jak, jakby to wyglądało, gdybyśmy tutaj przejeżdżali i przejeżdżalibyśmy najpierw przez jedną teksturę, a potem przez drugą, której zresztą obu tekstur z wewnętrznej strony nie widać. Znaczy, to znaczy, to znaczy widać, widać z obu stron tym razem. Tak jest w Animatorze, można ustawić e, dwustronną teksturę, że obiekt jest oteksturowany z jednej strony i z drugiej.
Jeziorowa.
No i dla przykładu te drzewa, które tutaj są, liście z nich nie opadły, ale zamiana ich na zimowe głaby dla mnie trudna. Dzisiaj ich nie widać z drugiej strony, natomiast z tej strony już tak. Ym, został nam przystanek. Wyjechałem na sto dwadzieścia siedem z bazy do Jasienia P K M. Jasień P K M, Jasień, Jasień Pólnicy, Jaworową, Jeziorową, Leszczynową, Południową, Osiedlową numer Wzgórze, Szkło Podstawową numer sześć, Ujeścisko Piotrkowską, Kielecką, Przemyską, Płocką, Łostowice Świętokrzyskie będziemy po piętnastej na Łostowicach Świętokrzyskiej i my już jedziemy. Ja przy okazji zauważyłem tutaj taką rzecz, że z jakiegoś powodu mi się, jak używam strzałek, jak steruję autobusem, to wskaźnik, to ten, to ten celownik, ten krzyżyk się przesuwa.
Leszczynowa.
Nie wiadomo, po co on tutaj jest, wystarczy normalna strzałka, która by się pokazywała nad sterownikiem, nad tymi elementami. Oczywiście kiedy ten sterownik jest odpalony, to się pojawia. Pojawiałaby się ta strzałka.
Teraz mamy, mamy celownik, który tak, tak naprawdę do niczego tutaj nie służy. Służy do e, wciskania przycisków, co w sumie byłoby bardzo fajne tutaj. Gdybyśmy mogli tak jak w innych grach pokroju O M S I obsługiwać i skrzynię biegów, wszystkie funkcje w autobusie. Oczywiście niedostępne tutaj,
Pojazd klimatyzowany, proszę o zamknięcie okien.
żeby się dało je myszką obsługiwać. Teraz jedziemy na Lawendowe Wzgórze. W prawo nie skręcamy, chciałem się upewnić, dlatego zerknąłem sobie, tam się ulica kończy, tam nic yy, nie jeździ w związku z tym. Będziemy niedługo skręcać w prawo. Idziemy obok pętli. To jest Ujeścisko, ale przez Lawendowe Wzgórze jedzie, jedziemy. Yy, Ujeścisko zaliczymy później. Zapal się, zapal się, zapal się. Sezamie, zapal się. Zapaliło się zielone światło. W końcu. Po dłuższej chwili. Widzimy tutaj kolejny, kolejny tramwaj, kolejnego swinga.
Lawendowe Wzgórze.
Lawendowe Wzgórze. Cztery osoby z nami zostały. Ciekawe, czy one dojadą do końca.
Z nami. Czy tak samo jak na sto dwadzieścia siedem skończył z pustym autobusem. Będę musiał pomijać przystanki. Tutaj mamy pętlę tramwajową. Kolejną. Obok szkoły.
Szkoła podstawowa numer sześć.
Szkoły podstawowej właśnie. No i przyjechaliśmy przez przed szkołę podstawową, no i jedziemy z powrotem na Ujeścisko. Tu mamy już chodniki wymienione na nowe. Być może ta pętla jest nowa, chociaż nie pamiętam, nie ma, pamiętam, co zostało dodane w ostatniej aktualizacji. Tutaj mamy na przykład stary chodnik. Ale z czasem wszystkie stare chodniki zostaną wymienione na nowe, tylko to jest kwestia czasu, bo naprawdę dużo, e, dużo, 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 e, dużo jest tych chodników na całej mapie, naprawdę. To jest całe Trójmiasto na mapie, więc to zajmie lata. Zapewne. Tu głównie skupiamy się na autobusach, nowych pojazdach, których jeszcze ciągle brakuje, szczególnie z Gdyni również chcemy zrobić z Albatrosa, żebym mógł
Ujeścisko. Na żądanie.
przejechać się na linii, na liniach, które zostały od pierwszego stycznia właśnie przez Albatrosa przejęte od P K S u Gdańsk. Potrzebne są także nowe, nowe wozy Gryfu, nowe wozy B P Toura, spowodowane przejęciem części kursów za Gryf na linii sto osiemdziesiąt jeden przez właśnie B P Tour, przez autobusy na przykład osiem osiem dwa cztery jeden, osiem dwa osiem osiem zero, ten, który Wam ostatnio pokazywałem.
Będziemy zajeżdżać na Piotrkowską. W tym celu tutaj skręcamy w prawo.
Pojazd klimatyzowany, proszę o zamknięcie okien.
Tym sposobem zaliczyliśmy Piotrkowską i wyjeżdżamy na prostą trasę. Przez to zajeżdżamy na Piotrkowską, ponieważ tutaj nie ma przystanków zlokalizowanych wzdłuż tej ulicy.
Kielecka.
Skręcamy w Kielecką. Następny przystanek Przemyska. Jak my tutaj jedziemy, to jest, to jest pytanie, już pamiętam. Jak my tutaj musimy skręcić w lewo, a zaraz potem na tym skrzyżowaniu w prawo.
Przemyska.
Bo raz już miałem taki dylemat, gdzie pojechać, czy prosto, czy skręcić w lewo i w prawo. A jak daleko mamy jeszcze do Łostowic? No niedaleko, bo Łostowice się znajdują tutaj. No niedaleko. Jeszcze tylko kilka skrzyżowań. Jest jeden przystanek. Płocka jest tym następnym przystankiem.
Płocka.
Mm, tym sposobem mamy pusty autobus. Tak, bo już wszyscy wysiedli. I znowu dojeżdżamy puści na koniec trasy. Nie wiem, czy to jest przejście dla pieszych, czy nie. Bo nie ma uwzględnionego na mapie, chociaż przejścia dla pieszych powinny być. A ja tutaj jakby na niby na to przejście wjechałem. Przy okazji wybiła godzina trzecia po południu. Godziny szczytu to pasażerów powinno być znacznie więcej. Spodziewam się tak z dwudziestu trzydziestu, czyli tyle wynosi maksymalna pojemność tego pojazdu przy obecnych rządowych obostrzeniach. Mamy już skrzyżowanie przed Łostowicami. Możemy przejechać, bo mamy zielone. Tutaj tak samo. Dzisiaj wyjątkowo mnie te światła łaskawie potraktowały. Patrzymy, czy żaden tramwaj przypadkiem nie nadjeżdża, żeby uniknąć wypadku.
Łostowice Świętokrzyska.
Teraz i tak nie odpowiadam za nikogo, więc bo autobus jest pusty, więc naprawdę to ja odpowiadam za siebie i za autobus. Pomijamy pusty przystanek. Już zmienię kierunek na Jasień P K M, bo będę wracał teraz do Jasienia.
Łostowice Świętokrzyska.
A z wami już się żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, komentarze. Subskrybujcie też mój kanał typowego kierowcy wirtualnego gdańskiego autobusu. Typowego wirtualnego kierowcy gdańskiego autobusu, tak się dokładnie nazywa mój kanał. I to już wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć!